Cześć, Krzysztof. Zobacz. 70 plus 7. Jeszcze mamy siły w rękach. Pozdrawiam.
Bo jak przychodzi kurier, treningowa koszulka. Jak przychodzi kurier i ma kartonik. Na kartoniku jest napis ostrożnie, <laughs> kwadracik. Ostrożnie albo nie rzucać. Ja wiem, że Łomża i Toruń to piękne miasta, ale co wy chcecie, żeby pan Roman co poumierał? Czekajcie, już wam pokażę, co mnie tam widzę moje ulubione. Jedne i drugie zarzuciły. Czekajcie. Jak tu widzę, że ostrożnie Poczta Polska, <laughs> to nie rzucać. Swoją drogą bardzo ładny macie toster w Toruniu. Sądzę, że z Torunia dostanę troszkę gazu łupkowego do ojca dyrektora. <laughs> A tutaj mam list, listu wam nie pokażę. <laughs> Kurde. I trzy zacne łomżańskie browary. Ja wiem, że browary są w każdym sklepie, mogę sobie kupić, ale wiecie, to są takie niespodzianki. Nikt mi jeszcze na przykład... Nie, dostałem kawę raz kiedyś i herbatę. Przepraszam, pozdrawiam jeszcze raz. Widzunia od kawy, herbaty i różnych pysznych cudów. Dostałem szampony od zapaśników. Znaczy ja dostałem szampon, dlaczego? Do kucyka, którego już nie mam. Dostałem <laughs> szampony. Dostałem różne ciekawe tematy, ale tutaj czuję, że w tosterze nie będą to jakieś wypieki specjalne. Pakujemy coś? Sekundkę, sprawdzam. A mam sprzęt. Nie uwierzycie, oryginalne pierniki toruńskie Kopernika. Proszę Państwa, uwaga. Różne gatunki, jak domniemuję. Nie jest to gaz łupkowy, ale czad. No to czuję, że do domu nie doniosę, ale dzieciaki mi nie podarują. Super pakowanie. Dzięki, Toruń. <laughs> Magdalena z Bartkiem, Bartoszem, Bartłomiejem. Jakże mu tam jest? Ty! Zacznę. <laughs> Co to z tą folią bąbelkową? Czekajcie, pewnie jakieś specjalne.
Ty, piernikowy coś. 5-6% alkoholu. Data produkcji. Toruń, Toruń, jestem zaskoczony, bardzo mi miło. Łomża. Ja was proszę, nie wysyłajcie mi prezentów, paczek, bo co ja wam mam odesłać? Stary jak historia. Coś pod browar piernikowe normalnie. Coś takiego. <laughs> Jaki jestem uśmiechnięty, bo otrzymałem... Czekaj, coś tu jeszcze się w ogóle Jeszcze? Ty gościu, tu są różne rodzaje. Ja pierdykam. Śmietanka toruńska. Co to za nazwy seksowne? <laughs> Dziecka, dziecka. Chcę nie rozbić, bo ja pierdykam. No i co? Warto być youtuberem się okazuje. Nie gadaj, że 4 sztuki są. Śmietanki toruńskiej. No dobra. Jeszcze 2 zakopane. Oj, dzieci, dzieci. Zatem zacne to prezenty. Niepotrzebnie zupełnie. Jestem skrępowany. Sznurami nieco. Taki nieco zawstydzony, bo wiecie, o co chodzi. To nie Mikołajki. To nie urodziny Zarębskiego. <laughs> Bardzo wam dziękuję. Pamiętajcie, że w kontakcie jesteśmy na bieżąco. Pozdro 600 idę pić. A albo chrumkać bardziej. <laughs> A cześć. Ale patrzcie teraz, jak wyjąłem kartonik. <laughs> Jaki seksik. <laughs> Kurde. Pełen czat na plażę, idealne. Mam też list. Teraz się zagłębię. Toruń. Mówiłem, że rzeźbię, czy nie mówiłem? <laughs> Ale spryciarze. Co ja wam tu mogę na przykład wysłać na adres zwrotny? Co ja wam tu mogę spod... Co chcecie spod Beskidzia? Krówki tu mamy, produkcję krówek tych takich, wiecie, krówek. Mordoklejek między innymi. Kto teraz je krówki? Ja pierdykam, no. <laughs> Co za dzień. Dzięki. Łomżing i Toruning się okazuje. Coś takiego. Człowiek to jest w ogóle taki zażenowany czasami. Wbijam w list. Czekajcie. Szafa gra, jest kartka. Myślałem, że to... A rzeczywiście to żółw. <laughs> Jaki gość w ogóle. Z koniczyną czterolistną. Panie Zarębski, to jest bardzo miłe, że auto i tak dalej. Wy się tam nie żeńcie w tym roku jeszcze, pamiętajcie. Niech mama się nie stresuje. Wszystkiego dobrego. Jeszcze mam tutaj tajny list od Łomżinga. Coś podobnego. Widzicie, jak jest fajnie? <laughs> Łomżyk do rozpakowania, że ja się zachleję na śmierć w ten weekend. Łomżyk i Toruning. Ja pierdykam. Dzięki, kochani. Idę coś popracować, jakiś film stworzyć, jakieś życzenia urodzinowe posłać, przesłać. Hej. Zobaczcie, jak się mi czasami...
Ale jako tam jestem jakby stałem bywalcem.
Jak czasami się mi rapuje, jak mi się <laughs> zgrywa wszystko.
Mogę temat rozkminić wzrokowo. Namacalnie, celnie, także nie, także nie, także wiecie, namacalność jest ważna. Jaguar. Po co komu taki Jaguar? I żebyście mi w ogóle na weekend się nie szykowali z głupotami.
W opóźnieniu przede wszystkim w opóźnieniu wszystko idzie.
Pozdro 600 do Lidla cisnę, bo głód, aż burczy w brzuszku, cześć, cześć.
Gadam co innego, obraz co innego, ale raperstwo.
Patrzę z rana jest kwadracik. Znany już wam. <laughs> Patrzę, nadal jest.
Rapuj Zarębski.
Sąsiadka nie poznawała może. Słońce pod słońce szło. Polizałem się na Adolfa Dymsze i jadę załatwić parę tematów. Temat numer 1 to mam cynk od tirowców, już nie pierwszy zresztą, i busiarzy. Zarębski, słuchaj, no leszczu, ej, to do mnie, kwadracik.
Ja tego nie robię, samo się robi takie.
Trzeba by zrobić większe naklejki na tylne klapy naszych dużych aut.
Dobra, jest kwadracik. Dzisiejszy dzień obfitował, chyba jak się to skończy na obfitacji, obfitował w różne ciekawostki. A za... Znowu plumka. Zaczęło się od panów kurierów z dwóch z paczuszkami, które już widzieliście wcześniej. Łomża Toruń, jak wy to jesteście, Łomża Toruń, pierony ogniste, że tak się wyrażę. No cudnie! Tematy zostawiłem w domu, w pracy, żeby mnie nie kusiło, bo do pracy przyjały te towary. Żeby nie kusiło, bo na jutro muszę być sprężynka na rano, bo wcześniej wstaję. Mam tematy do obskoczenia różne. Podobno weekend, o tym mówiły mi jaskółki latające wysoko pod niebiosami. Ma być weekend i cały przyszły prawie początek, przynajmniej tygodnia do środy, ma być 30 stopni. Ja wam to mówię, ja się znam na tym najlepiej. Proszę Państwa, widz, który szuka auta za 50 tysięcy euro, kuźwa. Ja to się w takie chyba nie bawię, to za cienki na to jestem. Kurde, panie, tam na filmach ładnie wyglądam, ale <laughs> żeby za 50 koła euro auto wynaleźć, to trzeba mieć fantazję ułańską. Chociaż powiem wam, że pewne kroki poczyniłem. Zleciłem, panie Tomku, panie Tomku, panie Tomku. Panu Tomkowi zleciłem temat, a pan Tomek do mnie z odzewem, słuchaj no Zarębski, ja mam także Harley'ka do sprzedania. Chcę też Harley'ka fajnego, Harley'ka. Motocykl taki chromowany, fajny Harley Davidson, proszę ja was. Tylko ma krzywą felgę z przodu. Lagi całe, wszystko całe, w cenie zacnej. Jak na Harley'a to kurde faktycznie. Jakbym był stary, gruby i brzydki, to bym sobie kupił Harley'a, ale nie przystoi mi tymczasem. Zbyt młoda twarz, coś mi tak tu wieje. A, bo sobie wietrzyłem. Wietrznikiem. I teges. We wtorek, na wtorek mamy chyba ostatnie miejsce wolne na 27. Natomiast na trzeciego mamy 3 miejsca wolne. Znów w nosie grzebie. I tak po kolei, po 2, po 3 miejsca wolne, także spokojniutko. Działamy, rozkręcamy, pomagamy. Gdyby ktoś miał z was kogoś do pomocy, kwadracik. Idź za gołąb, bo bezczelność taka nie zna granic tych gołębi. Już siedzą na środku ulicy, sztrasy i nie zjedzie ci. Wiadomość.
Dobra. Ostatnio na Niemcach pojawiło się na powypadkowym placu, zobaczycie film przez weekend, być może wejdzie, na pewno wejdzie. Sporo aut świeżutkich, cudownych. W pierwszym laku, lakierowaniu, skrót taki wymyśliłem. Ale po gradzie. Musiało nadupcać nieźle, skoro tak audice obtłukło, jak jest szyba w miarę pozioma w tych samochodach, to roztłuczone wszystko. Ale wiecie, tam panowie od wyciągania wgnioteczek sobie zarobią. Auto świeże, w dobrym pieniądzu, może warto tulić. Jak Salon Polska kosztuje 18 rok, nie wiem, takie A8 nowe, ileż to może kosztować? 400 tysięcy, 300, pojęcia nie mam. Tam kosztuje właśnie 40, 51 tysięcy euro. Tam i netto, brutto popisali opaki ceny, ja to tak średnio w netto, brutto i dup, pełny parking. Gresz też to zawsze tak jakoś tutaj się to dzieje, takie to. Cofa. Parę Grażyna jak patrzy, czekaj. Napilnuje. Ręce pod boczki. <laughs> A Alfa cofa. Ciekawe, czy Grażyna coś powie na to cofanie. Przepraszam. Idealnie Romek wjechał. <laughs> Fajnie było. Sama radość takie sytuacje oglądać. Naprawdę serce miętknie. No tak, nie zaparkujemy nigdzie. Może wyłączę tą kamerę, żeby... O, jedno miejsce, ale lupo przede mną ludzie, lupo żółte, które tam się momentalnie... Goź oko ma brodę, 1,5 metra. Lupo tam się wbije, to lupo to nie jest z pierwszej łapanki. Gdzie woja lupem zaraz zajedzie żółtym. Mryga, mryga, czy ominęła? Ominęła, ominęła, czekaj, a guzik, prawda, nie ominęła. Sprytna jest, wjechała. Czy jak sprytna, no by było miejsce, to wjechała. I słuchajcie mnie wyraźnie. I kto to mi tam zlecił temat zrobienia kolejnych zdjęć? No kurde. Hopy. Przypominam, nie wysyłam zdjęć z placy. O, tu nie wejdę. Za wąsko, za wąsko. Jeszcze jedna pętla. Nie wysyłam zdjęć placy samochodów, bo to jest jakby... A nie mogłem wjechać. Stop, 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 stop. Pan wjeżdża Oplem, a nie Peugeotem. Dzięki, dzięki. Nowa Astra. Dajesz, mistrzyniu. Nie wysyłam zdjęć, powtarzam, bo to się mija z wszystkim. Głównie z celem. Dlaczegoż? Dlategoż, poza tym nie chce mi się już w SMS-ach odpisywać, dlaczego nie wysyłam zdjęć. Słuchać filmów, słuchać instrukcji. <laughs> Proszę, o kurde, jednak wąsko.
Ten wlezie, ja wyjdę, dobra. Nie wysyłam zdjęć, bo wysyłanie zdjęć to jest robota Syzyfa. Syzyf to jest taki facet, który pcha kamień pod górę, ale kutasik długi, przynajmniej ten. Pcha kamień pod górę, a on mu cały czas ślatuje. Czyli ja wysyłam zdjęcie i czekam na odzew. To internety mielą, mielą te zdjęcia, mielą, mielą. Za 30 minut pan szanowny odzwania pan taki zielonkawy jakiś. <laughs> Ale tego auta już 30 minut nie ma naprawdę, jeżeli jest fajny naprawdę, bo ja wypatruję, wiadomo, nie badziewiaki. Ino auta fajne. Jak auto jest fajne, już tam z Januszem z wąsami to... Bierzesz pan? No czy, wie pan, nie wiem czy biorę, bo czekam. Nie wiem czy biorę, bo czekam na odzew, że halo z Polski, że Kowalski się namyśla. Abdullah, daj klucze, ja będę patrzył, bo to Zarębski znowu się namyśla, zdjęcia robi. Artysta mówią na mnie czasami. Także wiecie, fotki. Jak jest konkretna robota, to lubię taką robotę i te prace są sprytne, szybkie, takie wiecie, obrotne, bo samo się to wszystko nie zrobi. Natomiast jak zlecenie... Coś tu jakąś muzę zapodał, aż sobie otworzyłem szybę, ale wyciszył. Pani tu? O, puściłem panią, że z maluchem weszła. Tak to jest w trzydrzewkach. Spokojnie tam, tylko można poobijać, tylko nie za bardzo. O czym mówiłem? O tych zdjęciach. No właśnie, to z tymi fotografiami to ja tam nie jestem mistrzem fotografii. I też macie do mnie żal, że nagrywam Peugeotika, a kamerka tak omiotła, jaką audiczkę i fu, znowu na kamienie. Pani, ileż ta audiczka kosztowała? Panowie, panie, dziewczęta, chłopcy, nie mam pojęcia. Jak auta nie testują widzowie, to ja nie mam szans, nie mam czasu, nie mam sposobności, nie mam logistycznego rozeznania, żeby to auto, jak się nazywa, zbadać cenę. Bo gdybym chciał zbadać cenę nawet 1/10 tych samochodów, które tam stoją, to powiem wam, też bym nie dał rady, bo tego tam jest naprawdę sensowna ilość, potężna. Audi jak psów, jak mówią Hiszpanie. Park break? Co ty tu gadasz do mnie? Hapapapaj. Pani pojechała uśmiechnięta. Ja tu gadam do siebie, może się śmiała z tego, że ja gadam do siebie. <laughs> Także to wszystko przez was. Jestem tu czasami odbierany jako dziwny gość. Gada do siebie. Ja kupiłem... Do widzenia. <laughs> A może śledzi? Swift z dwoma rurami z tyłu.
Znów pani wjechała, też czerwonym. Co to za Swift, jak ma dwa wydechy? Dwie rury takie, wiecie, pojedyncze. Spoilerek na daszku, czerwony, jak Lamborghini. No i tyle chciałem powiedzieć. Miło się do Was tutaj dzisiaj gada. Teraz będę jeszcze przemawiał, bo mam parę tematów z SMS-ów od Was i mam parę tematów z telefonów dzisiejszych. Ale to tak wszystko po kolei muszę sobie poukładać jeszcze. Sytuacja jeszcze z wczoraj, kiedy to chłopaki, czy to było jakoś przedwczoraj, kupili od niemieckich Rumunów niby z domu, ciszej, niby z domu auto i później były problemy z zarejestrowaniem, bo chcieli ich tam nasi Polacy pod urzędem naciągnąć na ubezpieczenie w kwocie 200 miejscowych jurandów. <laughs> Ale goście, tedam, tedam, YouTube, numer, kontakt do Zarębskiego, Zarębski pomógł, zarejestrowane bryki w kwocie urzędowej, bez oszustwa. Także Polak zawsze Polakowi wilcem i pod górkę lubi zrobić zawsze. Za granicą tym bardziej uwielbiają. Takie wiecie, co to się plątają wszędzie, nic nie robiący, <laughs> tylko szukający okazji, gdzie można z kogoś skórę zedrzeć. Taka sytuacja. Sytuacja również została wysłana laweta. O, wiecie, bo ktoś się rozkraczył na drodze w Niemcach, a że ja tam laweciarzy różnych mam połapanych w związku z tym, że kanał prowadzi się dynamicznie, zrobiłem akcję organizacyjną, kto jest w okolicy. Okazało się, że fakt dopiero jutro, ale gość wraca na pusto z jedną sztuką i gościa zawinie, bo ma akurat po trasie, tam 50 km czy 70 zjedzie w głąb kraju naszego pięknego. Niestety jesienią już pachnącego, chociaż następne dni, jak wspominałem, kwadracik nagrywa. Jak wspominałem, mają być zacnie. A się ochromował. Upalne, co mi tak świeci w pałę jakoś to dziwnie, gdzie coś, jakąś blokadę czy coś. W ogóle mnie nie widać. Fiat, co to jest? To się Uno nazywało, tak? Ale z klatką w środku. Skurczybyk. No takie są tematy, że jak Uno, to Uno. <laughs> Jakiś Rally Cross pewnie. I Teges, grube auto było, to było, wyjazd był. 27 wiecie, że ostatnie miejsce. Znaczy pan z Krakowa się jeszcze waha, to powiedzmy, że są na dzisiaj dwa miejsca, bo pan, znaczy waha. Zapisał się, ale wiecie, to się wszystko może zmienić. Ale bardzo chciał. Marzeniem jest BMW. Trójka lub piątka grubsza. Pan sobie ukochał gdzieś na niemieckiej stronie, znalazł temat Za 20 kilka tysięcy euro. Przedstawiłem mu cenę z placy, to mówi, że chce jechać chociaż to zobaczyć. Nie mówi, że kupi, bo... Ile mówi? No mówię tyle. Tyle stoją. No wiecie, plac, a salon, jakaś gwarancja, jakieś różnice pewno są. Tu faktura, tu umowa, wszystko do przemyślenia. Co kto lubi, jak kto lubi i gdzie, z kim lubi. <laughs> No byle, wiecie, unikać sytuacji, kiedy to kolega koledze. <laughs> Nareczka, czekajcie, SMS-ik znowu jakiś tajny.